Co jest? <laughs> Ten gość, co przybiegł z rakietą. <laughs> Ziomek, ja nie mogę przeskoczyć nad tobą, bo za nisko skaczę. Tą postacią. Ta postać jest za słaba. Kur... No przecież... Wciskam... Kur! Wciskam R dwa po to, żeby on się zatrzymał, żeby mógł celować w dół karabinem. To nie! Bo on sobie musi poleżeć. Więcej was matka nie miała na tym ekranie? I bomby, i te roboty, i naziemni, podziemni. Desperate Plan. Dobra, zobaczmy tą Lucię, no. Może ona ma lepsze zdolności niż, pan, niż panowie.
Approaching drop.
I'm gonna see what I can manage further up. Let's meet in the middle. Good luck.
<laughs> Bardziej normalny niż twój. <laughs> O, ona ma F-kę z domysłu. Nie, F, z F-ką skończyłem, dlatego mają z domysłu.
Reassess.
Dobra, jej problemem jest to, że nie ma podwójnego skoku. Tak, ewidentnie stał się dłuższy ten, ten flamethrower, no. Flamethrower to spoko broń, tylko właśnie brakowało mi w niej zasięgu. Więc w gruncie rzeczy to dobry deal. Już się przyzwyczaiłem do tego podwójnego skoku.
You zombie bastards aren't my men. The G Hex Army is gone.
S, tak, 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 potrzebuję. Co? No nie, ona mi zabiera najlepszą broń w tej grze.
You asked for it.
No nie, no nie, absolutnie. Ma jakieś plusy? Wiesz co, dla mnie brak podwójnego skoku jeszcze parę leveli temu to byłby plus. Bo mi przeszkadzał ten podwójny skok, jak o nim zapominałem.
Need another hand? Like hell are we piggybacking up and down this thing?
Teraz już jest minusem. No i no, jak widać, tą eskę zmienia w taki sposób, że jest totalnym gównem.
You keep the sky safe. We'll go low.
Clean kill.
Że no nie, no totalnie nie. Ta eska to jest śmieszny żart jakiś. Z tą F-ką to nawet... Co jest? <laughs> Ten gość, co przybiegł z rakietą. <laughs> O nie.
Tam chyba M K, M K zamieniłem, tak? No to git w sumie.
Keep going.
Na laser.
I'll catch up.
O! Nie wiedziałem, co się wydarzy.
So, you bastards like to fly, huh?
No i teraz by mi się przydał ten podwójny skok.
Let's go!
Generalnie jak będzie okazja, to ją zmienię z powrotem na jednego z panów. Oczywiście, że chciałem ją sprawdzić, ale... <laughs> Jak kłodą drewna. Ale mnie, ja bardziej jestem pod wrażeniem, że on dogonił mnie i pociąg. <laughs> W sensie ona poza tą eską jest taką praktycznie normalną postacią z kontry, no. Grasz nią jak zwykłą. Nie licząc tego, że oczywiście ma tego standardowego dasha z tej gry. No ale o tym dashu się zapomina, tak szczerze, bo on nie jest jakoś bardzo przydatny. Raczej bardziej cię wpierdzieli na minę niż pomoże. No, ulepszona F. Jak jest długie, takie to jest w sumie fajne. No bo ono zadaje obrażenia na całej szerokości, nie muszę ich trafiać pociskami. O matko, nawet nie wiedziałem, że muszę robić uniki. Tak. Totalnie sam się w to wpierdzieliłem. I ewidentnie w momencie, kiedy zginę, to będę musiał zmienić tą panią. Że plus taki, że ona ma przynajmniej trzy H P, tak jak panowie. Bo ta druga ma dwa. Jakoś tak... Hmm. <laughs> Jakoś tak coś mi nie idzie umieranie na razie, w sensie...
You guys! Oh, am I glad to see you guys!
Znowu ty? O, pff, nawet nie zauważyłem.
You're the mercenary they encountered before.
<laughs> Tak się zaskoczyłem, że nie zauważyłem. O nie, nie mam F.
Damn it!
What is it?
I I'm fine. I stopped to rest and they grabbed me and shoved me into this train. It's real bad, man. Train is packed with soldiers. Standing room only. I'm a sitting duck here.
Earlier you mentioned a sniper.
<laughs>
I'm telling you. Ah!
How did they get up here?
Ej, ale tam była cała jego kwestia napisana. Czy to ja coś zepsułem? A nie.
Unexpected.
Jak nie mam broni, która szybko wykończy te działka, to nie jest takie proste. Próbuję używać grzybka trochę więcej niż wcześniej.
No ale jak zaczyna się pojawiać dużo pocisków, to nie jestem w stanie na grzybku grać.
It's engaging us directly.
Gram na strzałkach. A tam był ten snajper? Widziałeś go fizycznie? A, to jest swoją drogą poziom z kontry... Ee, jak ona się nazywała? Hard Corps. Tą, tej, w którą nie grałem. Ale widziałem kiedyś skrót, jakąś opinię u Jamesa Rolfiego pod, pod szyldem Angry Video Game Nerd. No i teraz podwójny skok by mi się przydał, no. O, jeszcze żyje? To, to great, no co ja zrobię? To. No ten... Ta broń może być kozakiem, jeśli chodzi o... No tak. No tak! Ziomek! Ja nie mogę przeskoczyć nad tobą, bo za nisko skaczę! Tą postacią! Ta postać jest za słaba. Nie było tego. Tak, widziałem snajpera, ja też. I też nie wiem, czy dało się strzelać. No, z podwójnym skokiem to ja sobie mogę tak robić. No. To ja mogę z nim strzelać. Mogę to zniszczyć? Chyba nie bardzo. <laughs> No teraz będzie bonus tutaj z prawej, nie? Teraz? Dobrze pamiętam? O. Ajajaj. Muszę zmienić broń chyba na pyrgadełko.
Surprise.
Tak na wszelki wypadek, żeby eski nie stracić, jakbym zginął. Szczerze mówiąc, to jakoś mi bardzo nie zależy, żeby przeżył ten ziomeczek. Więc też strzelanie do tego snajpera aż tak... To jest dużo śmieszniejsze, jak on ginie. <laughs> O, myślałem, że się nie udało zrobić uniku. Dobra, udało się zrobić unik. Jestem ciekaw, czy to już jest boss tej planszy? Bo strasznie dużo życia ma, tak szczerze. What the fuck, man? Skąd ja miałem wiedzieć, że ty nagle teraz będziesz skakał? A masz te swoje dalsze, starsze umiejętności dalej? I potrafisz też się daszować? Bo jak potrafisz robić obie rzeczy, no to to jest niezłe, niezły masochizm. A właściwie sadyzm ze strony tej gry. Aha, jeszcze dodatkowy ten teraz. Dobrze. Dobrze. Dobrze, dobrze. Zginął? <laughs> Fuck you. Nie, nie sądzę, żeby dopuszczała. Nie widzę powodu, żeby go jakoś bardzo ratować. On jest po prostu zdrajcą
Bye.
tam z tej drugiej strony. A tak naprawdę ta druga strona też nas za bardzo nie obchodzi.
Well, I know.
Tak, na zwolnionym tempie się wpieprzyłem w pocisk, bo moja postać się okazuje porusza się szybciej w zwolnionym tempie. W sensie, jak świat jest zwolniony, to moja postać porusza się szybciej, czego nie wiedziałem. O, ciekawe, co tam było. Hmm. Ogień działał lepiej. Du- dużo więcej obrażeń, szybciej zabijał. Rakieta też będzie git. Podoba mi się, że mogę się daszować na motorze. Mam tak wielkie muskuły, że jestem w stanie szarpnąć motorem tak, że łamię prawa fizyki. Mam muskuły jak woltajne po siłowni. No, game over, nie! <laughs> Kur... No przecież wciskam... Kurwa mać! Wciskam R dwa po to, żeby on się zatrzymał, żeby mógł celować w dół karabinem. To nie! Bo on sobie musi poleżeć. Więcej was matka nie miała na tym ekranie? I bomby, i te roboty, i naziemni, podziemni, kurwa. Tych działek na dzień dobry. O! Dobra, dobra, no, no. <laughs> Dobra, oddech w drugą stronę teraz. Muszę wdech wziąć. No przy tym ruszającym się tle po prostu bardzo ciężko mi zobaczyć niektóre pociski, nie? Naprawdę jest mi ciężko zobaczyć niektóre pociski. No, muszę go zabić, zanim zacznie coś robić. Dobrze, że wejście w niego przynajmniej nie zadaje mi obrażeń, bo to bardzo upraszcza mi sprawę zabijania go potencjalną. Naprawdę niczego nie potrzebuję w tym momencie. Nie wiem, czy jest broń, która byłaby w stanie się do mnie uśmiechnąć i powiedzieć: tak, jeszcze mnie potrzebujesz. Fuck! Teraz to każda. No nie widziałem tej sterowanej rakiety, która we mnie leciała. No nie, nie zauważyłem jej po prostu. Że na ekranie jest teraz tyle bodźców wizualnych, że nie jestem w stanie nawet własnej postaci zobaczyć w większości przypadków. I skaczę trochę na pałę, licząc na to, że właśnie dzięki temu uniknę pocisku. Good stuff. Dobra, tak, dobra. Aha.
No need to be shy.
Przepraszam?
Trying something.
Szajse. Dobra, pytanie, co ten właściwie robak robi, bo na razie to nawet do mnie nie wystrzelił. Okej. O! Ja patrzyłem na jego usta. Niedobrze. Dobra, myślę, że H tutaj będzie dobrą bronią do... Co to jest?
Big mistake.
A tego jak mam uniknąć? Halo? No serio? Aha, dobra, rozumiem. Widzę, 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 widzę. Tego nie widziałem. Widziałem wszystko. Tym razem wszystko widziałem.
Życie dostałem. Zajebiście. Aha. To nie koniec, prawda? Nie było, on nie wybuchał. Uuu! Za pierwszym razem. I to nawet nie skorzystałem z tego życia, co je dostałem. Yes!
Nice of you to join us.
I'm not gonna get taken out by some stupid insects.
This is the temple your tribe was protecting?
For thousands of years, only chosen warriors from our tribe were able to pass through this gate.
It's still closed. That means we got here before Varanus.
We should get inside then.
Wait! Only those chosen by Lemres can unseal the gate. True warriors who would stand against great darkness. Anyone else dies.
To my jesteśmy True Warriors, naj, najbardziej True Warriors.
That was close.
A, chyba że okaże się, he, jeśli chcesz odblokować poziom piąty i szósty, to zapraszamy do przejścia gry na poziomie hard na jednym życiu.
If this Lemres artifact really is inside, we need to secure it.
Były takie gry stare na N E S-a i, i na... Nie, na N E S-a na pewno, no, nie wiem. Nie wiem, czy na S N E S-a też, bo nie grałem w za dużo gier na S N E S-a.
True warriors chosen by Lemres. All right, Contras, care to test a theory?
This is our cue, huh? Hey, Lemres, open up!
Ty, a może to nie jest Duke Nukem, tylko Serious Sam.
That actually worked?
To mi jeszcze przychodzi do głowy, kurde. Na pewno któryś badass tak mówił, to jest głos któregoś z badassów. Ale sprawdzę to później.
Theory my ass. How much does X-Flow actually know?
Afraid that's top secret. For now, Varanus cannot reach the Lemres.
Incredible.